Witam na moim kanale. Już nie mam pomysłów, co mam nagrać. To może wreszcie czas, żebym nagrała coś o robieniu kolacji. O. A więc zrobimy sobie kolacyjkę. I wypróbujemy cebuleczkę, czos ten szczypiorek, chciałam mówić. Może mi się uda wreszcie kolację zrobić, co? Z chlebkiem. A co ten mop tu robi? No ten mop to naprawdę. To jeszcze wujek powiesił. Myśleć. Wujek to miał pomysł. Na ścianie mop powiesić. Naprawdę. No przecież to nieestetycznie wygląda. Na to miejsce można coś ładniejszego. Ktoś miał z rodziny pomysł powiesić mop na ścianie. No. Też nie ma gdzie. Naprawdę można ładną, ładne zdjęcie nawet powiesić, ale nie mop. Tragedia po prostu. Tragedia, co za pomysły. Ludzie czasem nie mają naprawdę. Czasem trzeba się zastanawiać nad tym, co w ogóle się w głowie ma. No, naprawdę czasem człowiek nie zauważa. Ale już, już tam. To nie jest ważne, już zdjęłam. Okej. Robimy kolację. Co do tej kolacyjki weźmiemy sobie wędlinkę, masełko.
Gotuje się i gotuje ta woda. I nie może, nie potrafi przestać. I przeszkadza. Już się ugotowało. Stop. Się zrobiło. No i teraz jak się patrzy na ścianę, to przynajmniej estetycznie wygląda bez tego mopa, a nie... Ja się czasem po prostu jak do mnie przyjeżdżają, to ja czasem różne, <laughs> różne rzeczy widzę. Czasem tak jest, że człowiek nie zauważa. No bo to jest zajęty pracą, to jest zajęty czymś tam i po prostu... A później się nie myśli o tym, później się mówi, a to później. I te później to się zapomina, bo to się widzi potem na filmikach. Na filmikach. A na filmiku to potem widać te właśnie mankamenty, o których człowiek później nie zdaje sobie sprawy, że to brzydko wygląda na, na zdjęciu, na filmiku. A potem się okazuje, że faktycznie trzeba zadbać o estetykę. Więc lepiej jak już nic nie ma na ścianie, niż miałoby być jakaś brzydota. Bo sami przyznaliście rację, że ten mop to fajnie nie <laughs> wygląda. O Jezu. Ale dobrze zwrócić uwagę, czasem warto. Słuszna uwaga. Słuszna uwaga, no bo to powinno być schowane. O Jezus, jakiś chłodek się pojawił. Tak jakby troszkę na noc. Dzisiaj z rana jak przyszłam, jak wstałam z łóżka, to chłodno było dosyć. I mówię, co jest, czy mi nie jest chłodno, czy rzeczywiście? I faktycznie było chłodno. I się nie pomyliłam. I się nie pomyliłam. Tniemy cebuleczkę. I się nie pomyliłam, bo był lekki chłodek. A później w ciągu dnia było fajnie. Później już nie było źle.
Później się poprawiło. No i apiać za przeproszeniem na nowo jest niestety, no bo jest zima ostatecznie, która już nas po prostu męczy. Eee, żeby nie powiedzieć grubiej. Co zrobić, życie. Ale już mam nadzieję, że wreszcie będzie do wiosny coraz bliżej. O, o, ten szczypior będzie do wzięcia. Widzicie, taka, taki szczypiorek się przydaje na kanapeczki. Szczypiorek się przydaje na kanapeczki, nawet z twarożkiem i z tym, z wędlinką, i z wszystkim. Nie pokroiłam tego. Się przydaje, widzicie? I nie potrzeba szczypiorku kupować, można wyhodować samemu. Macie, proszę bardzo, samemu cebulkę postawić. Oczywiście normalnie powinna być w ziemi, ale nie ma chwilowo. Jak będzie ziemia, to cebulka będzie w ziemi. Na razie czekam, że wreszcie mrozy ustaną, żeby móc wziąć łopatę, bo na razie wszystko zamarznięte, bo chcę z ogródka wziąć ziemię, a nie kupić. Bo mi się nie uśmiecha kupować worki ziemi. To nie chodzi o to, że koszty, że coś tam. Pomijam to. Tylko po prostu po co mam kupić, jeżeli mam ogród na to i w ogródku jest ta ziemia. A, na, a w kolejnym roku, w przyszłym roku, mam nadzieję, że już od przyszłego roku będę w mojej kawalerce, o której już wspominałam kilka razy, zresztą czas pokaże, to cebulki będą w gruncie. Normalnie w gruncie. W doniczkach będą tylko do wyrośnięcia do szczypioru, a potem taka cebula będzie normalnie w gruncie i tyle. Nie będzie się szczypania, że tak powiem brzydko, że a w doniczce, a w domku, a na parapecie, a coś tam. Tylko po prostu wsadzę do gruntu i rośnij sobie. I tak będzie. Bo normalnie to powinno być w gruncie.
Wtedy jest ładny, duży szczypior. Jest on grubszy i smakowitszy. A po co się robi uprawę ekologiczną? Po to, żeby to, co jemy, żeby było zdrowsze. Zamiast z chemią, to po prostu z ziemi, z własnego ogródka, czy z ogródka te warzywa są zdrowsze, bez chemii. A zdrowiej jedząc, my jesteśmy zdrowsi. Oczywiście mieszkając w mieście, no trudno, żeby mieć własne kury. To już trudno, ale, ale własne warzywa i owoce to, przy, to możemy mieć. Jest to możliwe. Mając ogród, możemy ten odcinek ogródka sobie wykorzystać na to, żeby móc mieć by, bynajmniej cebulę, czosnek, jakieś małe owoce, oczywiście jakiś krzew borówki. Borówka jest bardzo zdrowa, jakiś krzew borówki, mimo że borówka wymaga ziemi kwaśnej. Ziemi kwaśnej, ale jest to możliwe. Jest to możliwe. Także to nie jest, to jest tylko kwestia chcenia, a nie kwestia, że a to jest za trudne. Po prostu wiadomo, że wszyscy się uczymy metodą prób i błędów. Oczywiście na początku zawsze są jakieś tam swoiste trudności, ale dla chcącego nic trudnego. Jak się chce, to się ma. I wiadomo, wszyscy się uczymy. Dla nikogo nie jest to na samym początku łatwe, ale można dojść do tego, że można mieć również i własną uprawę, własne uprawy warzywne i, i się da. I się da, tylko trzeba chęci, chcieć. Chcieć i móc. Trzeba chcieć.
To się wszystko udaje, tylko trzeba po prostu cierpliwie się uczyć. Obserwować, jak to rośnie, jak to wyrasta, a to nie tak, a to tego brakuje, a to może trzeba do ziemi trochę pokrzyw, a to trzeba coś tam, a to... Metodą prób i błędów się wszyscy uczymy. Nie jesteśmy wszyscy od razu wszechwiedzący, dlatego czas pokaże i cierpliwość. Czas i cierpliwość. Bo to nie jest sprawa tak, że o, najważniejsze, moi drodzy, się nie zniechęcać. Bo ja wiem, że jak coś się nie uda, to natychmiast mamy tendencję się zniechęcić i mówimy, oj, to za trudne i tego nie będę robić. Po prostu czas włączyć trochę cierpliwości w siebie, uzbroić się w cierpliwość i się uda. I się uda. Tylko trzeba chcieć się nauczyć. Trzeba chcieć się tego nauczyć i powiedzieć, mnie się musi udać, mnie musi wyjść. Nie uda się raz, nie uda się dwa, ale za którymś razem się musi udać. Oczywiście ja też, me, też sobie ciągle powtarzam, że w-, próbowałam hodować rzodkiewkę, się nie udawała. No bo po prostu człowiek się zniechęca. A to nie jest kwestia tego, że albo się nie udało pięć razy, no to się za szóstym razem też nie uda. Nie, trzeba próbować, próbować, próbować. Nic innego. Są rzeczy, które się udają szybciej, inne trudniej, ale trzeba obserwować, czy ziemia jest nieodpowiednia do tej rzodkiewki, czy warunki, czy za dużo podlewania, czy za mało podlewania, czy źle przechowywana, czy wymaga więcej słońca, czy wymaga mniej słońca, czy wymaga yy, półcień, pół słońce, czy po prostu do skutku próbować. Nic innego nie ma. Inaczej się nie nauczymy. Chociażbyśmy, nie wiem, uczyli się od najlepszych. Oczywiście będziemy się uczyć od najlepszych, ale i tak musimy sami też Troszkę wy-, wyciągać wnioski z tego, jakie błędy sami popełniamy, że nam się to nie udaje. Dlaczego nam się to nie udaje? Przecież to jest takie proste, musi się udać. I, <laughs> i po prostu nic innego jak obserwować. Ja to tak mówię, bo, bo niestety nic innego nie udaje, nie, nie, wy, nie wyjdzie, jeżeli nie będziemy, nie będziemy, że tak powiem, uparci sami dla siebie, nie będziemy próbować, będziemy się zniechęcać, no, no, to po prostu będziemy sobie tak mówić, że się nie udaje i to i, i będziemy dalej na tym bazować, że a idziemy łatwiej do, do sklepu i nie. Próbować, wykorzystywać to, co mamy. Mamy ogródek? Trzeba go wykorzystać. Mamy doniczki? Do zie- ziemię wsypać do doniczki, z ogródka wybrać, wsypać i próbować. Piasek to możemy sobie wziąć yy, na budowie, poprosić, na przykład tam, nie wiem, yy, litr piasku, czy tam kilo, nawet nie wiem, czy to na litry, czy na kila się liczy i, i, i tam te troszeczkę każdy y, gdzieś tam na budowie, bo to do, do warzyw, do uprawy nie może być piasek morski, tylko musi być to jałowy piasek. Niektóre warzywa wymagają, żeby był piasek, więc trzeba ziemię mieszać trochę z piaskiem i trochę z tym, i z ziemią. Także nie wszystkie warzywa, żeby ziemia nie była ciężka, zasklepiająca się na to warzywo, na przykład, nie wiem, buraki, czy, czy marchewka, czy coś, więc troszkę z piaskiem ją trzeba pomieszać. Z tego, co się do, zdążyłam dowiedzieć na YouTubie również. Więc y, po prostu najlepiej samemu się nauczyć, bo niestety sami się, samo nic y, bez nauki nie wyjdzie. Więc jeżeli się nie będziemy uczyć, to nie będziemy umieć po prostu. A musimy też wyciągać wnioski, co robimy źle, dlaczego nam to nie wychodzi. A nie wychodzi to, bo robimy to błąd taki. A, a, a wyjdzie tak, bośmy zrobili to prawidłowo tak. I zapamiętywać, starać się też musimy y, zapamiętywać, a nie ciągle mówić sobie, a to mi się nie udaje i się zniechęcamy w ten sposób. Nie wolno nam się, nie znie, y, nam się zniechęcać. Trzeba dalej brnąć. Nie uda się raz, trudno. Wyrosną liście same z rzodkiewki, to trudno. To jeden rok wyrosną liście, a następny rok wyrośnie korzeń rzodkiewki, tak? I trzeba próbować, co robimy, gdzie robimy ten błąd. Czy trzeba te liście obciąć, żeby korzeń był, czy trzeba y, coś. I z burakami, jeżeli chcemy buraki uprawiać, to to samo. Też musimy jakoś Uczyć się. A na, jak możemy się nauczyć? Po prostu próbować, próbować. I cierpliwość. Na tyle. Yy, oczywiście z jedzeniem, które robimy, to to samo. Czasem jest, że w tym jedzeniu się błędy popełnia. Też robimy zupy, różne produkty i też y, czasem coś tam nie wyjdzie, a to za dużo pieprza, a to za dużo soli, a to czegoś, a to za mało czegoś. Oczywiście nie jesteśmy wszechwiedzący, ale trzeba się uczyć. Bez nauki nic nie wychodzi. Dlatego nie ma co tutaj się niecierpliwić, nie ma co robić, że i nie ma co płakać, że nie umiemy czegoś, tylko mimo to trzeba dalej i dalej. I siebie też obserwować. Oczywiście nie będziemy robić rzeczy mega trudnych, ale od małymi kroczkami, ale do przodu i się nauczymy. I cierpliwie się uczymy dalej i dalej i dalej. I potem jesteśmy coraz lepsi w danej rzeczy. I nic innego jak tylko zacząć od prostych rzeczy i najpierw robimy wszystkie proste rzeczy. W ogrodnictwie też wszystkie proste, to co najprościejsze, co nam się udaje, na jakiej podstawie. Na przykład najprostsza jest cebula, wyhodowanie szczypiorku. I zaczynamy od tych prostych, a potem coraz trudniejsze, ale najpierw te proste, te proste, żeby to wyperfekcjonować. I potem, jak już to wyperfekcjonujemy, wtedy wchodzimy o krok wyżej i dalej. I tak pomału, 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 aż będziemy robili te trudniejsze rzeczy. I tak niestety dochodzimy do perfekcji i coraz jesteśmy w tym lepsi. A nie, że rzuca, nie rzucajmy się od razu na głębokie wody, jak to mówią, bo wtedy jest, przychodzi niechęć od razu, bo się coś nie udało. Więc małymi kroczkami, stopniowo, pomału, a do przodu. I będziemy mieli to, co chcieliśmy osiągnąć. Na razie życzę miłego oglądania i do kolejnego wideo.